Jesteśmy tu z okazji Święta Niepodległości. Nasze stowarzyszenie, jak sama nazwa wskazuje, no, jesteśmy, prawda, w wielkiej takiej posłudze ku czci ofiar pomordowanych na wschodzie. Czynnie się udzielamy, odwiedzamy tamtejsze cmentarze oraz miejscową Polonię, która tam oczywiście jeszcze pozostała. No, w dniu dzisiejszym piękne święto, wszyscy się cieszymy, radujemy z okazji niepodległości, prawda, no tutaj wszyscy czynimy wielki ukłon w kierunku naszej pięknej, niepodległej Polski.